No i co? Opuszczamy, opuszczam moje miejsce noclegowe w Grado. Tu spałem. Teraz kierunek Triest i potem kierunek Słowenia, Lubliana. Nie wiem, czy mi się uda dojechać. Może. Dobra. Tak wygląda kemping. To tyle. Tu byłem w Grado. Kemping Al Bosco. Palmy są. I hotel jest. Jadę. Opuszczam Grado. W tym miejscu pogoda jest, jak widać, dobra. Trochę zajęło mi ustawienie nawigacji niestety. Nie wiem, miałem jakiś problem z załadowaniem kursu, ale się udało. Jest godzina dziesiąta piętnaście. Gdzie mi się dzisiaj uda dojechać, nie wiem. Na pewno będę na Słowenii, ale w którym miejscu nie wiem. Do Lublany raczej nie dojadę. Dobra, wjeżdżam na ścieżkę rowerową i jadę tu, gdzie ci rowerzyści. Przejeżdżam przez jakiś kanał. Już jestem za Grado z sześć kilometrów. Ale to, co widzę tam na północy, nie wiem, czy widać, czy nie, takie spiętrzone chmury nad Alpami, to nie wróży nic dobrego. Ja co prawda jadę w tamtym kierunku, na Triest. Tam są troszeczkę lepsze warunki z tego, co widzę, i niebo. Ale później skręcam na Słowenię. Co prawda przez same Alpy nie będę jechał, ale mam nadzieję, że mnie ta pogoda tam nie zahaczy. Dobra, jadym. Dojechałem do punktu widokowego.
Myślę, że się tu zatrzymam na chwilkę. Tak jest. No, jestem na punkcie widokowym. Tu jest ten punkt. Tu jakieś klify widoczne. A ja przyjechałem gdzieś stamtąd. Natomiast jadę w kierunku Triestu. Nie wiem, czy widać, czy nie. Stąd chyba nie widać, ale gdzieś tam. Typowy Adriatyk. Można powiedzieć, taka typowa nadmorska droga. To są właśnie miejsca, do których warto, dla których warto jechać do Włoch.
Bellissimo! Bellissimo!
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah, ah.
Wjeżdżam do Triestu.
To jest chyba centrum Triestu. Tak to przynajmniej wygląda. Choć pewien nie jestem. Jakoś mnie specjalnie to nie zachwyciło. Tu jest chyba to centrum tego Triestu, jak wygląda jak Wenecja. A la Wenecja. No. Stamtąd z dołu wypycham. Jeszcze mam tam. O Boże, co to za trasa? Miała być na szosę. Nie wiem. Gratuluję pomysłodawcy tych map C Z, które pokazują, że to jest trasa na szosę. Trzeba wypychać prawie z samego morza. Ale przynajmniej widok na Triest jest ładny. A ja mam tam.
Masakra. Gdybym powiedział, że wyjeżdżam z Triestu, to bym skłamał. Tu bardziej adekwatne jest wypycham się z Triestu. Ojejku. No ale taki widok za sobą zostawiam. Wypychając się z Triestu. Ach. Tak to wygląda właśnie. O Jezu. Chciałem Alp Adrię, to mam. Jakieś trzysta pięćdziesiąt metrów powyżej poziomu morza, powyżej Triestu. Wypchnąłem tutaj rower, ale widok jest taki, że chyba było warto. Proszę bardzo. Tu jest morze. Tam już jest wybrzeże słoweńskie i, chor- i chorwackie w tamtą stronę. W dole Triest. Dalej Chorwację już widać. Wypchnąłem tutaj rower. <laughs> Dało mi to nieźle popalić. Ale mimo wszystko warto było dla, takie, dla, dla takiego widoku. Naprawdę. Jeszcze jedno ujęcie. Triest, kawalątek Słowenii i Chorwacja. Trzy kraje <clears throat> stąd są widoczne. Włochy, Słowenia, Chorwacja. No i ja też jestem kawałeczek jeszcze widoczny. Słowenia przede mną. Za mną zostaje Italia.
Nowy kraj, nowe przygody. Mam nadzieję, że już bezdeszczowe. Włochy mnie pozytywnie zaskoczyły. Na tle deszczowej Austrii słońce i trzydzieści stopni to było coś pięknego. Zobaczymy, jaka będzie Słowenia. Mam nadzieję, że będzie też równie gościnna jak i Włochy. No cóż, gdzie dzisiaj dojadę, nie wiem. Zobaczymy. Mam jeszcze, jest pół, jeszcze dwadzieścia pięć po piątej. Spokojnie, z dwie godziny jazdy jeszcze może być. No to tyle. Słowenia. Na razie cisza i spokój. Pogoda wygląda na dobrą. Na horyzoncie jakieś górki. Ja mam jeszcze trzy kilometry do kempingu, na którym dzisiaj będę nocował. Odezwę się, jak będę na miejscu, już rozbiję namiot. Do zobaczenia. Okej, godzina dziewiętnasta dziesięć. Jestem w miejscowości Storje na kempingu. To jest namiot. Rozbity już. Mój rower w bagaże tutaj. Kemping jest bardzo malowniczo usytuowany. Wśród takich ładnych drzewek. Nawet rosną czereśnie. Można się poczęstować. Także to podejście w Trieste dała mi w dupę dzisiaj. I sobie odpocznę. Aha, jeszcze fajna rzecz. Pani, która mnie tu dzisiaj przyjmowała, dała mi na powitanie taką szklaneczkę wina. Ta butelka jest moja, ale to wino jest tutaj. Także do kolacji jak najbardziej. To winko sobie wypiję. Widok za płotem. Ładne miejsce. Do jutra.